Dzisiaj dla odmiany pokażę Wam kurczaczka wędzonego, a potem parzonego metodą sous vide. <clears throat> Wiele jest tam przepisów na kurczaka wędzonego, ale wszyscy na ogół najpierw tego kurczaka parzą, dopiero potem wędzą. To diametralnie wpływa na smak. Ja tego kurczaka najpierw wędzę, potem go parzę w 65 stopniach przez 4 godziny. Dzięki temu on ma strukturę taką jak ze sklepu. Smak oczywiście jest lepszy, wiadomo, bo to własny wyrób, prawdziwy dym i tak dalej, ale struktura mięsa, jak kupujecie udka wędzone w sklepie, moim zdaniem to jest właśnie ta struktura mięsa, do której należy dążyć i to zapewnia właśnie metoda sous vide, czyli niskotemperaturowe gotowanie, parzenie przez długi okres czasu. Dlaczego aż 4 godziny? Dlatego, żeby po prostu zabić tutaj bakterie, które są w tym mięsie. A ponieważ obniżamy temperaturę, dlatego musimy wydłużyć czas przebywania mięsa w danej temperaturze, żeby bakterie po prostu wyginęły. Tutaj mamy kurczaczka. Ja Wam pokażę tego kurczaka, jak on będzie ładnie się prezentował. Troszeczkę mi tutaj może te cięcie nie do końca wyszło. To jest zwykły, najzwyklejszy kurczak z supermarketu. Ale uwierzcie mi, smakuje bardzo dobrze, kiedy się go samemu uwędzi, a potem sparzy, tak jak mówiłem. Tutaj z tego nie jest zdjęta skóra, ponieważ no, lepiej smakuje ze skórą, wiadomo, ale te kawałki bez skóry, jak uwędzicie, to no może nie do złudzenia, ale w dużym stopniu będą przypominały po prostu królika, zwyczajnie królika. Są też tutaj piersi. Te piersi też będą soczyste, ale to nie chodzi o to, że to będzie soczyste, to chodzi o to, że to mięso będzie po prostu takie, nawet nie mam takiego za bardzo określenia. Ono będzie po prostu takie sprężyste. Zobaczycie dalej, jak to będzie wyglądało, jak już będę parzył, czego używam do parzenia i jak to będzie wyglądało już w produkcie końcowym. Mięso zapeklowane z peklosolą, pół na pół z solą, jaką tam proporcję każdy niech sobie dobierze według siebie. Ja to robię na zasadzie takiej, że do drobiu to jest 30 gram na kilogram mięsa i pół litra wody. Ja tak robię, jak ktoś lubi bardziej słone, to może sobie dodać więcej, mniej. Natomiast to będzie parzone w workach hermetycznych, więc tutaj sól będzie uwydatniona poprzez to. No tak już jest, że jak parzymy coś w worku hermetycznym, wtedy ta sól jest niewytrącana do wody No i po prostu jest bardziej słone. Jest bardziej słone. No dobra. To na razie tyle. Mięso idzie do rozgrzanej wędzarni, 65 stopni, zrębka bukowa. I tak się będzie wędzić przez 2, 2,5 do 3 godzin. Tak to wygląda po 2,5 godziny. <laughs> Szczerze mówiąc, troszeczkę nie przypilnowałem, bo ten kolorek mógłby być troszeczkę jaśniejszy, bo ściemnieje podczas parzenia, ale i tak będzie ładny kolorek, mam nadzieję. No i tak to wygląda po uwędzeniu. Przeleżało całą noc. Zostawiłem jeszcze ciepłe z wędzarni w reklamówce, żeby troszeczkę się zaparzyło. Dlaczego? Dlatego, że tutaj troszeczkę za mocno przesuszyłem i ta skóra troszeczkę tutaj stwardniała. Mam nadzieję, że się troszeczkę zaparzyła, odparzyła i będzie miękka, bo nie wspomniałem wcześniej, ale też chodzi tutaj o to, żeby ta skórka była mięciutka do jedzenia. Wtedy to smakuje o wiele lepiej, bo pod tą skórką jest troszeczkę tłuszczyku i to jest o wiele lepszy smak niż właśnie takiego bez skóry. No ale ten bez skóry to można powiedzieć do złudzenia przypomina królika. Gdyby jeszcze tutaj pozbyć się tego, no to naprawdę wygląda to zacnie. Pakowanie próżniowe, worki moletowe, pakowarka przygotowana. Pakujemy do gara, włączamy maszynę i czekamy na efekty. No i tak to wygląda. 4 godzinki parzenia w temperaturze 65 stopni. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. No i 4 godziny później cyrkulator już zakończył pracę. 64,5 stopnia. Tak było ustawione na 4 godziny, ale tak około 4,5 godzin już teraz minęło. Tutaj możecie zobaczyć, jak woda cały czas krąży, bo to nie jest nic innego jak zwyczajnie grzałka z takim małą turbinką, która porusza wodą. Dzięki temu wszędzie jest równomierna temperatura w całej tej misce. No i też oczywiście jest tutaj czujnik temperatury na zasadzie PID pewnie, który no bardzo, bardzo płynnie tutaj reguluje tą grzałką, że nie ma skoków temperatury, praktycznie jest cały czas taka sama temperatura, o 1/10 może się machnąć, ale to wszystko, także no tak to wygląda. Także teraz trzeba ostudzić i na drugi dzień będzie degustacja.
Słuchajcie, kręcę ten film pomiędzy innymi świątecznymi obowiązkami. Teraz mamy troszeczkę inne światło i tak widać, że to jest takie ładne, brązowe. Troszeczkę może ten kolor jest za bardzo podbity tutaj przez ten telefon, ale mniej więcej tak to wygląda. Także zobaczcie, no tutaj mamy kurczaczka. No, on wygląda po prostu przepięknie, ten kurczaczek. Jest troszeczkę, zebrało się tutaj troszeczkę wody. To się zamieni oczywiście w galaretkę. Ale nie ma aż tak dużo tej wody, ze względu na to, że po prostu trzymaliśmy to wszystko w niskiej temperaturze. To jest jeszcze dosyć gorące i te mięsko będzie takie fajne, sprężyste, takie powiedziałbym chrupkie, ale komuś może się to źle kojarzyć. Ono nie będzie chrupiące, będzie po prostu takie bardzo no, elastyczne. No, nie, to nie jest coś takiego jak gotujemy rosół i te mięso listkuje na drobne włókna. Nie, tutaj to nie będzie tak. Tutaj ono będzie takie troszeczkę, troszeczkę galaretowate. Piersi, no ja tak pakowałem po dwie sztuki, gdzieniegdzie pakowałem po jednej sztuce, jeżeli potrzebowałem gdzieś je utknąć tutaj w tym pojemniku, no to jedną sztukę zapakowałem. No tak to wygląda, jest jeszcze gorące, ała. Bardzo ładnie to wygląda. No wygląda jak ze sklepu, no nie wiem, czy dla kogoś to jest dobre porównanie. Ja wam powiem tak, te sklepowe mi nie smakują z tego względu, że jakieś takie mdłe, dziwne takie, nie wiem. A tutaj jak samemu człowiek zrobi, no to jest czuć troszeczkę smaku tego mięsa kurczaka, do tego oczywiście aromat dymu. I taka pierś, ona jest razem w tej samej temperaturze parzona co udka. A wiadomo, że jest to troszeczkę inne mięso i ta pierś też będzie soczysta. Ta pierś będzie bardzo soczysta, będzie po prostu na kanapki ideał. Ideał, ale no, zważywszy na rozmiar tego na kanapki ciężko to kroić, dlatego wiadoma sprawa, gdzieś tam na zakąskę pokroić w kawałeczki i zawsze ktoś tam sobie weźmie. Słuchajcie, jeszcze wracając do udek. Tutaj te chrząstki, no tutaj raczej nikt tego pewnie nie je, ale kiedyś się to jadło, z dobrych kurczaków to się to jadło, wysysało się tutaj kosteczki. Teraz raczej nikt tego nie je, ale słuchajcie, no tutaj będą chrząstki, tu czy tu, te chrząstki będą twarde. To jest tak jak na przykład mogę porównać do kurczaka z KFC. Mięso jest fajne, takie właśnie, podobna też struktura będzie tutaj do tego, a chrząstki są twarde, tak?
No bo to chodzi o to, żebyśmy mieli mięso soczyste, a nie ugotowane na wiór, żeby chrząstki były miękkie jak z rosołu, tak? Dlatego od razu mówię, że tutaj chrząstki będą twarde. No i dobra, to sobie teraz tutaj wystygnie wszystko. 65 stopni, 4 godziny, no 4 tam z hakiem. Tutaj mamy kurczaka ze skórą. Nie wiem, czy ta skóra będzie miękka, ale na pewno Wam to pokażę. Tutaj, gdzie skóra, mamy już troszeczkę więcej tej wody. No, wiadoma sprawa, bo w skórze jest sporo wody. Troszeczkę przesuszyłem ja, ale to dlatego, że tak jak mówię, no między pracą a innymi obowiązkami to wykonuję, ale właśnie niedobrze jest dopuszczać do takich przesuszeń, żeby się odbarwiało, bo wtedy to też raz, że brzydko wygląda, a dwa, to jak jest taka sucha skóra, ona może być potem twarda i może być nie do pogryzienia. Ale jeżeli nie przesuszymy za bardzo przed wędzeniem, to wtedy mamy wszystko mięciutkie, skórka jest mięciutka i naprawdę jest bardzo smaczna. No to tak tyle. Poczekamy, aż troszeczkę ostygnie i jutro dogram, postaram się pokazać strukturę mięsa po prostu, tak? No. No i mamy tutaj nasz wyrób. Zaraz otwieram. Jest tutaj troszeczkę galaretki i tłuszczyku. Zaraz otwieram i zobaczymy, jak to mięsko wygląda. Tutaj mam pierś z kurczaka. Widzicie, ona jest fajna, soczysta. Jest naprawdę, to jest troszeczkę coś innego niż jak najpierw parzymy, a potem wędzimy. Tutaj mamy inną strukturę mięsa. Troszeczkę na bokach się rozwarstwia, ale to nie jest, jak nie rzutuje jakoś na całość. Zobaczmy, jak wyglądają udka. No i tak to wygląda. Mamy już kurczaczka pokrojonego. Widzicie, to mięso jest takie zwarte. Ono się rozwarstwia tylko w tych miejscach, gdzie naturalnie jest połączone jakimiś tam błonami. No i tak to wygląda. No. Fajne, soczyste, sprężyste mięsko. Jest naprawdę coś wspaniałego, coś smacznego.